Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet i dzisiaj mamy parkoury od widzów. Dawno ich nie było, nie wiem kiedy, nie wiem, chyba pół roku temu był poprzedni odcinek z parkourów. No w sensie wiecie, no parkoury często przechodzę na odcinkach, ale jakby typowo od was, to tak żeby był odcinek, no to naprawdę dawno nie było takiego odcinka. Także od razu zostaw łapkę w górę yy, dla mnie, dla motywacji, żebym częściej robił takie odcinki z parkourów od widzów, bo wiem, że robię je mega rzadko, a powinienem je robić o wiele, o wiele częściej. I ogólnie na sam start powiem to, żebyście robili parkoury o nazwie Mikalo dwa tysiące dwadzieścia dwa, no bo mamy nowy rok, no i potrzebuję nowych parkurów, świeżych parkurów, które są fajne do przechodzenia i takie, które no po prostu, no będą po prostu świeże. Nie chcę przechodzić jakichś starych parkurów, które już, już są od kilku miesięcy, czy są takie po prostu, które już widziałem i przechodziłem, i żeby nie było takich po prostu pomyłek. To dlatego właśnie, jeżeli chcecie zbudować jakiś fajny parkour dla mnie, no to, no to pod tym właśnie nazwą parkura będzie spoko. Na sam start zostaw też łapkę w górę pod tym odcinkiem, no zostaw lajka po prostu, no, no, no nie ma na co czekać, moim zdaniem łapkę w górę możesz zostawić, <laughs> a jeżeli nie subujesz mojego kanału, to, no to zostaw suba, jeżeli ci się ten film spodoba i będziesz chciał otrzymywać powiadomienia o moich filmach, to wiecie, to wiecie, dzwoneczek istnieje, istnieje dzwoneczek y, obok suba, y, sprawdźcie, czy macie go włączonego, y, tak z ciekawości sprawdźcie, powinniście mieć, ale jak nie macie, no to, no to wiecie, możecie zmienić, żeby, żeby był włączony. No dobra, w ogóle nie wiem, coś tak szybko, szybko parkury przechodzę dzisiaj, bo nie było takiego wstępu chyba długiego jak zawsze. Napiszcie, czy lubicie moje długie wstępy, czy też nie, e, bo czasami wiem, że mogą przynudzać, a w ogóle sobie też przypomniałem teraz, że ja kiedyś e, robiłem takie coś, że z komentarzy pod odcinkiem z parkouru wybierałem też niki i przechodziłem e, osób parkoury, także możemy w sumie takie coś zrobić na następny odcinek, jeżeli nie zapomnę. E, broń Boże, żebym nie zapomniał, więc e, zróbmy sobie coś takiego, że piszcie pod tym właśnie odcinkiem e, w komentarzach swoje niki, e, żebym przeszedł, żeby, jeżeli macie, jeżeli budujecie parkour, to może po prostu kogoś wylosuję na, na następnym odcinku z parkurków i dzięki temu y, też jest szansa taka, że możecie się pojawić bardziej na filmie, niż tylko jak będę losować, bo pewnie po tym odcinku to będzie o wiele więcej parkurów pod, y, pod tym y, nazwą, bo teraz jest może tak z piętnaście, a pewnie potem będzie więcej, będzie ciężko, żeby przejść je wszystkie, dlatego piszcie i, i budujcie. I w ogóle, tak wam mogę powiedzieć, jakie to mają być parkury. No to ogólnie, no to tak nie róbcie jakichś zbytnio długich parkurów, ale też krótkie też nie chcę, żeby były. Takie wiecie, minutka, parkurka będzie całkiem spoko. E, fajnie, żeby były takie kreatywne, takie, żeby na odcinku było coś takiego fajnego do pokazania i tak dalej. To będzie na pewno, na pewno fajne. O, to jest fajne, patrzcie, takie fajniutkie, że, że mamy wiatraczki na kurczy.
kurczę, tym, na tych dyskotekach <laughs> i tak dalej. No ale ogólnie mogą, mogą być oczywiście prefabrykaty, mogą też być bez prefabrykatów, żebyście na przykład sami coś zrobili, jeżeli potraficie i macie jakiś plan, no wiecie, no wszystko możecie używać, byleby po prostu fajnie się przechodziło i żebyście byli dumni z tego parkura, więc jakby lepiej, żeby było mniej parkurów, ale żeby były jakby takie lepiej zrobione, bo jakby było na przykład, nie wiem, pięćset parkurów pod nazwą, a byłyby słabo zrobione, no to wiecie, no to, no to tak troszkę lipa. Lepiej, żeby było na przykład sto parkurów, ale dobrze zrobionych, które, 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 które po prostu będą fajne, więc no, jeżeli chcecie zrobić parkurka, to będę wdzięczny, jak nie chcecie, to nie musicie, ale będzie mi bardzo miło, jeżeli jakiś zrobicie. Ehm, jeśli macie jakiś pomysł fajny, no to, no to spoko, to wtedy mogę przejść na odcinku. Mamy taki parkour, o taki parkour, wiecie, taki zwyczajny parkurek mamy tutaj y, po bokach zbudowany, no wiecie, no taki przyjemny parkour, tyk, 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 dobra, okej, mamy czarne skuczki, troszeczkę niewidzialne, bo tu mamy w ogóle wszystko, niebo jest też takie mega, mega nocne. <laughs> Lecimy, let's go, let's go, dobra, ciach, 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 oj, oj, dobra, i teraz tu, okej, raz. I dwa, dobrze, szybko, szybko, i trzeci, żółty, i pomarańczowy, i czerwony, taki krwisto-czerwony, dobra, <laughs> udało się, piętnaście sekund, nie no, jakiś speedrun robię. Yy, dobra, czy ja to przechodziłem? Yy, chyba nie, zobaczmy sobie, ten chyba parkour jest mega krótki, bo taki, taki chyba mało rozbudowany widzę. E, Okej, gdzie ja mam zrobić? Aha, bo tutaj mamy, o nie, jeden H P challenge, dobra, to też jest faj-, fajny, fajny pomysł, ale też nie przesadzajcie, żeby na przykład nie było dużo takich powtarzalnych parkurków, e, ale no, takie parkurki z jeden H P challenge też są takim spoko pomysłem. E, tylko e, klucz potrzebuję, kurczę, i, aha, bo, bo tutaj jest, że tutaj e, u góry, u góry są klucze do zdobycia. Także idziemy je zrobić. I w ogóle napiszcie w komentarzu, ki-, yy, czy macie już ferie zimowe, bo no ja jestem no pierwszy, mam, jestem pierwszy w kolejce, bo Wielkopolska i już mam ferie zimowe, ale niektórzy, niestety niektórzy będą mieć dopiero od lutego i tak dalej. No także, no także co mam powiedzieć? O kurczę, tutaj jest dziura, jakby, jakby się dało niby, tak wiecie, y, ominąć, ale, ale chyba, ale nie będę tego raczej próbować. Dobrze, mm, gdzie teraz? Tutaj, okej. Są te, te pułapki, muszę uważać. Ej, co? Aha, bo przecież, no, przez sufit mi tutaj będzie wlatywać, nie? I w ogóle napiszcie, jak tam, jak tam samopoczucie pozdalnych. Czy się cieszycie, że wróciliście do szkoły, czy też się nie cieszycie, bo cie-, ciekawy jestem waszego zdania.
W sumie ciekawe, czy będą jeszcze zdalne. Może będą, a może już nie będą. W ogóle miałem takiego TikToka niedawno dla ciebie, że ostatnio w kwietniu byliśmy w dwa tysiące osiemnastym. Ciekawe, czy w kwietniu pójdziemy do szkoły, czy jednak, czy jednak wiecie. No, no znowu coś się, coś się nie uda. Oto mamy długi parkour. No takie parkurki są okej, ale wiecie, no, no taki już powtarzalny strasznie, taki powtarzalny schemacik. No chyba, że jakiś będzie taki mega, mega fajniutki. No ten w sumie jest taki spoko, bo jest taka, taki, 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 taki fajny, taka fajna ścianeczka jest taka, wiecie, że jeden, dwa, trzy, cztery, czterowarstwowa taka jest, nie? Z czterech y, różnych klocuszków, więc jest to całkiem spoko. Dobra, pik, pik, okej, mam uleczałkę, to ja się uleczę, albo nie będę się uleczać, się, co tam. Ja nie jestem tutaj, żeby się uleczać, tylko po to, żeby przejść ten parkour jak normalnie speedrunner. Mógł być tam klucze, ale chyba, mam nadzieję, że była miła, nie dała kluczy. O, i ogólnie też mogę tak y, powiedzieć y, już na samym starcie, że jeżeli chcecie robić na przykład klucze na samym początku parkura, no to, no to nie wiem, czy to jest taki fajny pomysł, bo jakby y, moim zdaniem klucze powinny być bardziej takie, wiecie, że, że nie wiem, w trakcie parkura są do, do odblokowania, ale też nie takie, żeby były ukryte, widzowie, bo, bo wiecie, że mnie denerwują, jak są jakieś klucze ukryte i potem na końcu się okazuje, że nie mogę przejść parkura, więc najlepiej, żeby nie było kluczy, a jak są, to żeby były jakieś tak fajnie umiejscowione, żebym czasami ich nie ominął, <laughs> także, także wiecie. Bo klucze według mnie są takie, takie średnie, jeżeli robicie szukaj klucza, to spoko, jakby no, to, to, to rozumiem, tak, że na przykład macie pokój, gdzie jest troszeczkę ym, do, do schowania klucza i po prostu mam go znaleźć, no to rozumiem, no ale jeżeli jest na samym początku parkura u góry klucz, no to jakby nie, nie rozumiem sensu takiego, po co są te klucze na początku parkura, jakby trzeba zawsze trzeba sprawdzać ten początek parkura, bo przeważnie w sześćdziesięciu procentach yy, tam się klucz znajdzie, jakby nie, nie rozumiem tego, dlaczego taki schemat został powielony na B S P i jest takim trendem, który się utrzymuje od bardzo, bardzo dawna. W sumie nigdy się nad tym tak nie zastanawiałem, bo w sumie no to są te klucze na końcu parkura, no ale, no ale jeżeli one są na samym początku, no tak troszeczkę bez sensu. Nie wiem, napiszcie, jak tam wasze zdanie jest na ten temat. Także oznajmiam, że mogą być klucze, ale, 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 ale nie muszą być, jakby wiecie. O, takie coś może być też oczywiście, takie jakieś gadżeciki do parkurów, żeby było ciekawiej. Oczywiście mogą być wieże Tesle, no mogą być, ale wiecie, też nie przesadzajcie z tymi wieżami Teslami, żebym się nie zdenerwował, ale od czasu do czasu coś tam się może pojawić, jakieś mini utrudnionko. Skina Mikalo, mogą być skiny, ale wiecie, też, też nie za dużo, żeby, żeby nie było przesady. Tutaj na przykład mamy taki poziom z różnych mika-, mikusiów. Mikuś ręka tutaj, Mikuś, e, stary Mikuś tutaj, Mikuś, e, ten, Mikuś no z dwa tysiące osiemnastego roku.
I pyk, dobra, no i fajnie. O, to była fajna, fajna meta, była taka w klatce zrobiona. Zobaczmy sobie to, bo mamy jakąś wielką wieżę tęczową i jestem ciekawy, o co chodzi. To, to nie jest dropper czasami? Dobra, tego jeszcze nie widziałem, żeby ktoś takie coś zrobił. Patrz na to, taki parkour, że mamy lawę, ale łe, ej, lol, czemu ja... He? Nie straciłem H P tam prawie w ogóle, w sensie nie aż tyle, ile, ile miałbym stracić. O nie, dobra, ten parkour jednak jest chory. Jakby on jest mega trudny. No oczywiście chyba jest do przejścia, ale troszeczkę przesada. Nieważne, dobra, pyk, pyk, pyk. O, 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 no, nie, nie, może tam już na końcu będzie koniec z, tej, z tą lawą i z tym etapem lawowym i będzie, będzie fajny parkour. Ja tak myślę, że tak będzie, więc... Więc myślę o tym, że... No nie, no ja chcę tam dojść, ja chcę tam spróbować yy, przebrnąć przez tą lawę. Boże, kreatywna Laura, siemano, siemano. Witam, kreatywna Laura. Dobrze ci idzie. <laughs> Nie mogę. Pozdrawiam larwę. Pokaż, na co cię stać. No zobacz, no dawaj, dawaj. Czy dasz radę? <laughs> Nie no. <laughs> Nie no. Dobrze jest, dawaj, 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 doskoczysz, doskoczysz. Larwa. No. No, masz spację czy nie masz? Dawaj, dawaj. No. O, o, wow, co tam się dzieje? Jezu, idę ją dogonić. Aha, dobra, y, no, coś się jej tak zepsuło. Eh, nieważne. No jednak chyba, chyba to nie będzie zbyt dobry parkour. O, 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 czyżby, czyżby? Patrzcie, musisz skoczyć i tak wiesz, o, tak wiesz, dokładnie. Rozumiesz? Nie, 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 nie wiem, czy rozumiesz. O, aha, chyba zginęła. Myślę, że ja i Laura sobie nie poradzimy z tym parkurem, bo, bo jest jak jest. Także wiecie co robić. <laughs> Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jak dotrwałeś do tego momentu odcinka, napisz, napisz Olusia, bo jest dostępna. Ciekawe, czy ma takiego skina. Hmm, ciekawe, co, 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 jaki komentarz, o co chodzi? A, okej, okej, spoko, spoko, dam lajka, dam uśmiecha, nieważne. Zostaw lajka, zanim się skończy ten czas. pięć, cztery, trzy i, wi- i widzimy się w kolejnych odcinkach, także papatki, cześć.